Seks z koziorożcem. Koziorożce są bardzo dotykowe, często są uznawane za ambitne, pracowite, że skupiają się głównie na rzeczach materialnych. No, moi drodzy, seks też jest rzeczą, która jest praktyczna, materialna i ważna. Dla nich, dla nich dotyk, fizyczny kontakt, stymulacja są wy, wy, naprawdę na jednym z ważniejszych miejsc. Dlatego dla koziorożca jest to część i cykl życia, że jednocześnie oprócz związku ten seks musi też działać. Dlatego mm, nie podejmą, nie zrezygnują ze związku, jeżeli ta sfera nie działa, ale jest ona wyjątkowo istotna, żeby ten związek faktycznie funkcjonował. Jest to dla nich po prostu ważne. Powoli się otwierają, potrzebują więcej czasu, czyli e, może się okazać, że na początku to nie jest aż tak fantastycznie, jakbyście chcieli, czyli no, jest okej, ale nie urywa niczego, także początki relacji mogą być takie raczej powolne, e, może być różnie, niemniej jednak im dłużej z koziorożcem się jest, tym bardziej się otwiera, bardziej, bardziej jest ciekawy, staje się lepszy w związku, bo mu zależy na tym, żeby dorastać. Pamiętajcie, koziorożce w ogóle mają taką trochę energię jak wino. Z wiekiem są dużo fajniejsze, dużo łatwiej się z nimi dogadać niż w młodości. W młodości bywają często strute, a im starsze się robią, to są, moi drodzy, ja to zawsze mówię, że koziorożce to są te ci dziadkowie, którzy skaczą nago z molo do wody. Faktycznie lubią dojrzałość w związku. Wiele koziorożców wybiera partnerów, gdzie jest spora różnica wieku, preferują osoby dojrzałe emocjonalnie, lubią kontrolę i dominację. Ale tutaj, tutaj bym uważała, bo w wypadku kobiet, bardzo często kobiet, które są bardzo aktywne zawodowo u koziorożec, o koziorożców, one będą wolały w domu być zdominowane, więc będą szukały partnera, który tą, ten aspekt na nie zaprezentuje. E, natomiast, e, natomiast jeżeli są nie, e, jeżeli nie mają tej, tej dominacji gdzieś w swoim życiu, to zdecydowanie będą bardziej uległe, uległe, będą szukały, będą szukały partnera, który, którego one mogą zdominować. Co lubią? Skóra, <laughs> pejcze, może, gorsety. Um, lubią takie rzeczy z klasą, bo bardzo lubią klasę, czarna bielizna, um, jakieś takie właśnie klasyczne gorsety podnoszące, pończochy bardzo często. E, może być to styl trochę lata dwudzieste, jak to by się kojarzyło, e, ale będą w ogóle lubiały rzeczy, które w jakiś sposób ograniczają, czyli mogą właśnie tworzyć jakąś restrykcję ruchów, e, dlatego różnego rodzaju wiązania mogą lubić. E, mi to się od razu kojarzy, moi drodzy, koziorożec z pięćdziesięcioma twarzami Greya. <laughs> Także na to, na to trzeba zwrócić uwagę. Um, są bardzo klasyczne, lubią, e, lubią tą hierarchię związku, czyli że jedno jest silniejsze, drugie słabsze, więc wszelkiego rodzaju gry e, w relacjach, które będą wiązały się z tego typu zabawa, zabawami, a że ktoś jest bardziej tutaj taki dojrzały, ktoś mniej. Um, szacunek jest niesamowicie istotny w łóżku, także nie będą przekraczały waszej granicy, jeżeli nie chcesz. Um, E, bardzo zwracają uwagę na biodra, na miednicę, e, na nogi. E, u kobiet może być to w ogóle kwestia tutaj tej miednicy, u mężczyzn mi to się od razu kojarzy z tą V, tutaj z tym takim wyostrzonym, jak patrzą na mężczyznę, więc na to będą zwracały uwagę. Biodra, tak jak powiedziałam, bardzo lubią, żeby kobieta miała te biodra, lubią trzymać za biodra. Dotykanie jest dla nich ważne. One są bardzo um, sensualne, dotykowe. Um, w końcu pamiętajcie, koziorożec jest w pewnym sensie takim efektem płodności, naturalności, będą kochały naturalność. Um, nie są znakami, które jakoś bardzo potrzebują zabawek, zazwyczaj wolą im bardziej naturalnie, tym lepiej, aczkolwiek nie wykluczą ich ze swojej zabawy, chyba że, ale na pewno nie będą szukały jakichś bardzo wyszukanych. Um, Nie wolno ich popędzać w tych sprawach. Jeżeli im zależy na relacji, zaznaczam, jeżeli im zależy, wejdą całe w związek. Jeżeli im nie zależy, to wierzcie mi, to będziecie od razu widzieli, bo łóżko też będzie bardzo powierzchowne dla nich. Um, ale mogą nawet organizować kwestię łóżka, czyli mogą zaplanować sobie, kiedy będziecie uprawiać seks. Mogą zaplanować sobie, jak ta strefa życiowa będzie wyglądała. Bardzo zwracają uwagę na to, czy partner, partnerka mają jakąś reputację. Bardzo ich przeraża to, że ta reputacja partnera lub partnerki może wpłynąć na nich, a jeżeli jest zła. I lubią wprowadzać sporo organizacji, czyli rozplanowania, zaplanowania. Przykładowo piątek jest dniem, kiedy jestem zmęczony albo jestem zmęczona po pracy, więc lepiej nie. Wróćmy do tego tematu, załóżmy w sobotę, więc możecie łapać się na tym, że ich życie jest mega zorganizowane i lubią mieć, i lubią mieć rozplanowany swój czas. Natomiast pamiętajcie, są bardzo prywatne w swoim życiu, nie będą, nie będą fanami, fanami uniesień w miejscach publicznych. Koziorożce mogą nawet nie lubić się trzymać za rękę, także nie będą się tutaj rzucały sobie na szyję, bo one wydają się bardziej surowe, ale to, co widzicie na zewnątrz, w miejscu publicznym, jest zupełnie odmienne od tego, co się dzieje w sypialni, bo w sypialni tak naprawdę poznacie prawdziwego koziorożca, który wtedy może Wam pokazać, jak bardzo namiętny jest.